No cześć, witam Was z aplikacji Too Good To Go. E, przyjechałem klasycznie po trzy paczki, jak są dwie paczki, to ich nie kupujemy. Jak jest jedna, tym bardziej nie kupujemy. Przyjeżdżamy zawsze po trzy paczki, bo przebitka na Aldiku jest znaczna. E, najmniej chyba nam się udało mieć na plusie co najmniej trzydzieści funtów, e, bo płacimy dziewięć dziewięćdziesiąt za te trzy paczki, a chyba najmniej to nam się udało na czterdzieści chyba dwa funty yy, z, dostać towaru, czyli minus dziesięć, no to mam trzydzieści, yy, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa funty. To było najmniej, najwięcej było siedemdziesiąt funtów. To była naprawdę konkretna sprawa. Yy, moja szwagierka też yy, za tymi moimi filmami zaczęła też <laughs> przyjeżdżać tutaj do tego Aldika i ostatnio też zgarnęli naprawdę dobrą pulę yy, jedzenia, też chyba coś około siedemdziesięciu funtów yy, im tam wyszło. Także konkurencja mi tu rośnie. Yy, ciężko paczki dostać z Aldika. Często się pojawiają znienacka, tak jak na przykład dzisiaj też ta paczka wyskoczyła, tak sobie raz patrzymy, nie ma nic, a za chwilę patrzymy, o, już są. Także to różnie z tym bywa. Też przesuwają godziny, trzeba sprawdzać tak na te dwie, trzy godziny przed przyjazdem planowanym, czy nie jest skancelowana taka paczka oraz czy nie została przesunięta godzina, bo tu została przesunięta z godziny za piętnaście, w pół do dziesiątej na godzinę siódmą, także spora różnica. No ale tak, tak mogą robić i tak sobie czasami robią, dlatego można się czasami przejechać, że kupujecie na wpół do dziesiątej, dwudziestej pierwszej trzydzieści paczkę, a się okazuje, że ona już była o siódmej. Także <clears throat> trzeba sobie to kontrolować. Dobra, idziemy, zobaczymy, co tym razem nam się w Aldiku udało dostać. Zobaczcie, Aldik znowu się spisał. Znów mam całą furę tutaj e, różności. E, nawet mamy pizzę, zobaczcie. Zaraz będę wszystko pokazywać e, i omawiać, także za chwilę zobaczymy, co nam dzisiaj Aldi tutaj zasponsorował za dziesięć funtów. Niecałe. Niecałe, bo dziewięć dziewięćdziesiąt. Ja to sobie zostawię. No i jedziemy. Na dzień dobry, rewelacja. A więc pizza. Raz, dwa, i trzy, czyli trzy pizze. To są takie, takie cheese tomato, czyli taka wersja podstawowa pizzy. Można sobie troszeczkę dorobić, a czy będziemy mieli co jeszcze tutaj do tej pizzy dołożyć, to zaraz zobaczymy. Otóż mamy co dołożyć, bo dostaliśmy trimming bread ham, czyli, czyli takie ścinki szynki. I to są najlepsze ścinki, bo one są gru-, dosyć grube i to są takie, ym, zna, z, y, z, jak się je, to są takie po prostu z najlepszych części. Yy, końcówki, boki i takie ścinki grubsze, które im zostały. I to jest naprawdę super sprawa do tej pizzy, jak znalazł elegancko. Dobra, co mam dalej? Paczkę brukselek, paczkę pietruszki. O, pietrucha. No oczywiście paczkę e, Spring Greens, czyli to jest e, sałata, mix sałat. Mix sałat pociętych, takich mniejsze kawałki, także to już jest od razu szybciutko e, na do pół miski, tylko oleju trochę z soli, pieprzu, e, ewentualnie e, coś tam jeszcze dodać, jakiś ten, i mamy gotową, gotową surówkę. Słuchajcie, gotowane, goto, goto, częściowo ugotowane e, nudle ryżowe. Bardzo dobre, bo już raz je dostaliśmy i żeśmy je jedli, są super. I słuchajcie, teraz tak. Jedna paczka truskawek, druga paczka truskawek, trzecia paczka truskawek i czwarta paczka truskawek. To jest jeszcze nie koniec, a to jest dopiero paczka numer jeden. Yy, humusik, czyli coś dla wegan. Humus yy, z, z, z onion to jest cebula. Cebulowy humusik. <laughs> No i, no i, no i słuchajcie, Scottish yy, muszle. Czyli mamy muszle w sosie już przygotowane, yy, owoce morza. Słuchajcie, tylko przygotować. Ja już nie mam miejsca na stole, a mamy paczkę numer jeden. No dobra, jedziemy z paczką numer dwa. <laughs> <laughs> Naprawdę? Dobra. To już tak trzy pizze z powrotem, czyli mamy sześć razy pizzę. Cheese tomato, czyli bazę pod pizzę. I nudle ryżowe podgotowane. Pietruszkę, brukselkę i raz, <laughs> dwa, trzy, cztery, tym razem pięć truskawek. To jest paczka numer dwa, a ja naprawdę muszę ustawiać to piętrowe, bo się tutaj nie mieszczę. Ciekawe, czy zgadniecie, co jest w paczce numer trzy, skoro w paczce numer jeden były trzy pizze, truskawki, nudle, brukselka i, i ten, i pietrucha. Ciekawe, czy zgadniecie, co jest w trzeciej paczce. Ano, mamy jedną paczkę, <laughs> drugą paczkę, trzecią paczkę. Może ja sklep z owocami otworzę. Czwartą paczkę i piątą paczkę truskawek. Mamma mia. cztery, osiem, dwanaście, trzy, czternaście paczek truskawek. No, yy, pamiętacie, był taki film, gdzie były brie, osiemnaście sztuk brie serka, no ale serek brie to nie to samo co truskawki. Truskawki można zmielić, z, dać ze śmietaną, pokroić. Można zrobić sobie mus truskawkowy, można to zrobić na wiele sposobów takiej do domu, żeby to zużyć. Ale to jeszcze nie wszystko, bo to jest paczka numer trzy, która się jeszcze nie skończyła. I jedziemy. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta pizza. Koniec. Szósta pizza. Siódma pizza. Koniec, nie? Ósma pizza i dziewiąta pizza. Góra pizzy, góra truskawek.
Yy, muszle, <laughs> trochę owoców. No, z tego to się mój syn bardzo, bardzo, bardzo ucieszy, bo on uwielbia pizzę. Tyle, że tutaj, że tak powiem, mamy jeszcze tą szyneczkę na dorobienie tej pizzy i jest elegancio, że tak powiem. No dobra, tym razem narzekać nie, na, na zbyt dużą ilość pizzy to nie będziemy. Kurczę, ile ich tu jest razem? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście razy pizza. Yy, słuchajcie, dwa funty jedna. Bo to, to jest ta bazowa. Dwa funty kosztuje ta jedna. Yy, dwadzieścia, trzydzieści funtów mamy same te pizze. Po dwa pięćdziesiąt jest jedno pudełko tych truskawek. A, a mamy ich piętnaście pudełek. Także chyba będzie rekord. Chyba będzie rekord, jeżeli chodzi o y, ilość kasy, którą nam Aldi tutaj dołożył. Także no, <laughs> jakby ktoś nie lubił pizzy albo ten, no to mamy nudle ryżowe i jednego humusa. Dobra, to wszystko w tym wydaniu. Jestem bardzo zadowolony z tej, <laughs> z tej, no to pójdzie do mrożenia ta pizza na pewno. Przecież nie zjemy tyle ich naraz, chyba że zrobimy pizza party z truskawkami. O, wtedy będzie elegancko. Dobra, to wszystko. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, co myślicie o takim zestawie, jaki dzisiaj dostałem. Także pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!